Archer Maclean's Mercury to gra, która została wydana w dwa tysiące piątym roku wyłącznie na P S P. Jej wydawcą była Ignition Entertainment, firma, której nie kojarzę. Twórcami z kolei było Awesome Studios, którzy są dość niszowymi twórcami gier. W grze sterujemy płynną rtęcią, na którą oddziałowują prawa fizyki. Ta rtęć może przybierać różne kolory, które mogą się również ze sobą połączyć. Kolory oczywiście przyjmują wartości świetlne, co oznacza, że połączenie koloru czerwonego i zielonego daje kolor żółty. Połączenie koloru zielonego z niebieskim daje kolor jasnozielony, a połączenie koloru czerwonego z niebieskim fioletowy. Natomiast połączenie zielonego, czerwonego i niebieskiego daje kolor biały. I właśnie dlatego, że to rtęć może się podzielić na dwie lub więcej części. Trzeba oczywiście uważać, aby nie spaść. Co prawda, trochę rtęci może się wylać, ale kiedy wyleje się całkowicie lub kiedy wyleje się jej zbyt dużo, przegrywasz. Gra dodatkowo jest na czas. Kiedy się skończy, również przegrywasz. W grze musisz dotrzeć do określonego punktu lub określonych punktów. Musisz zaliczyć wszystkie, aby wygrać poziom. Plus musisz mieć również odpowiedni kolor, aby włączyć przełącznik. Oraz są w grze takie pola, które przepuszczają rtęć określonego koloru. Ilość czasu, jaki nam pozostał, oraz ilość rtęci, która nam pozostała, są pod koniec poziomu podliczane jako punkty. W grze jest sześć rozdziałów. Każdy z nich ma dwanaście poziomów. Trzy z małą ilością czasu, trzy, w których musisz uważać, aby nie wylało się za dużo rtęci, trzy, w których jest większa ilość przełączników. Oprócz tego są dwa poziomy, które są poziomami combo, z których jeden jest połączeniem poziomu czasowego i procentowego, a drugi jest połączeniem poziomu procentowego i przełącznikowego. Kiedy przejdziesz jedenaście poziomów, zostaje dla ciebie otwarty poziom boss, który jest połączeniem poziomu czasowego, procentowego i przełącznikowego. Do tej gry powstała kontynuacja zwana jako Mercury Meltdown. Kiedyś może opiszemy. Na Wii powstała podobna gra, Mercury Meltdown Revolution, ale te gry zostały bajkowo zrobione. Z kolei część, którą opisaliśmy, była zrobiona bardzo mrocznie. I polecam tą grę, jeżeli oczywiście macie P S P oraz tą grę w pudełku, gdyż niestety gra nie jest dostępna na żadnej platformie cyfrowej. Na szczęście gra jest tania. Gry oczywiście nie ukończyłem, choć i tak zaszedłem daleko. Mimo wszystko grało mi się całkiem dobrze.